Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj dwudziestego szóstego marca i jadę odebrać Hondę. Salon dzwonił, że gotowa do odbioru. Więc ostatnia wycieczka Kią Carens. Zdam ją w wypożyczalni pod salonem Hondy. Więc to wszystko jest ładnie dograne. Jak ją odebrałem, było sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta, czyli jak widać zrobiłem niewiele, jakieś siedemset kilometrów. Ok, no to jedziemy do Honda Archer. Ok, i podjeżdżamy pod Hondę Archer.
Jesteś na miejscu.
O, stoi fura. Także furka stoi przygotowana do odbioru. Pierwszy rzut oka. Tak to się prezentuje. Ok, słuchajcie, wszystko oddałem. To znaczy oddałem kluczyki do Kii Carens. Pan już tu wyjeżdża, faktury, wszystko rozliczone, bo przy okazji sobie wymieniłem olej w tylnym moście. No i tak wsiadłem do C R V-ki po raz pierwszy od półtora miesiąca. Pierwsze, słuchajcie, wrażenie to przestrzeń. Naprawdę potężna przestrzeń. No jest to ewidentnie auto dużo większe od... O, pan mi jeszcze pomachał i odjeżdża Kiją. Jest to auto zdecydowanie większe w środku od Kii. To, co wam nieraz mówię, że, że Honda C R V to naprawdę jak van. Okej, jedziemy do domku. No, dogram jeszcze kawałeczek, bo już zaczynam ruszać. Słuchajcie, nacisnąłem sprzęgło i tutaj od razu zdziwienie, kolejna różnica, jaki krótki skok sprzęgła w stosunku do Kii. Naprawdę, czyli tamto, ten pedał szedł głęboko, a tutaj ewidentnie krócej. Wiadomo, że jak człowiek się przesiądzie do innego auta, to od razu pewne różnice czuje. Więc tak to wygląda w kwestii sprzęgła. Okej, jedziemy.